Ej, to chyba zaczniemy od jakichś kolęd, co nie? Ej, to może zacznijmy od kolęd w takim razie.
Mojego kolegi kolędnika.
Świąteczny odcinek, juhu!
Tak, Remek, chodź, ja na stronę cię potrzebuję, mam, mam pilot.
Wśród nocnej ciszy
Mnie?
Chodź.
głos się rozchodzi.
A jak światła zgasną, co wy? To jak światła zgasną.
Ej, no.
A, wpadka, wpadka. Który to jest prawdziwy?
O, patrz, drugi.
Wpadka to jest pani Mikołajowa.
To jest, bo to, bo to jest pani Mikołaj, to jest pani
Ja jestem Mikołajowa,
To
Mikołajowa, jestem pan Mikołaj,
tak.
musimy, czekaj, musimy, musimy diabła.
a to jest nasz elf. A, a dobra, słusznie.
Szukamy diabła, nie ma diabła, nie ma diabła.
Idziemy.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Chodźmy, chodźmy.
Tak, tak.
A to był świąteczny prezent, bo był niegrzecznym dzieckiem. Gdzie jesteś, Guzik? Guzik! No i zgubiłem cię. Halo! Jesteś.
Halo!
To był, to był tak zwany, był rózgę, bo był niegrzecznym dzieckiem, dlatego.
<laughs> Dostał
<laughs> Był bardzo niegrzeczny.
Widzenia, panie Mikołaju.
Jak to się mówi, niegrzeczne dzieci trzeba karać. Chodź, bo zobaczymy, czy ktoś jeszcze był niegrzeczny.
O, zobaczymy w elektryku tutaj.
Cho- o, tutaj dużo jest niegrzecznych dzieci na pewno.
Tutaj często niegrzeczne dzieci są.
No nieźle.
O!
Kuki, czy ty byłeś grzeczny w tym roku?
Kuki jest bardzo grzeczny, Kuki jest moim drugim,
Byłem!
Kuki jest grzeczny. Dobra, to musisz, to w takim razie należy ci się jakiś prezent.
moim drugim elfem. Moim drugim elfem.
Czy mamy jakiś prezent dla Kukiego? Musimy coś wymyślić teraz.
Nexe, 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 nexe.
To tam.
Byłeś grzeczny czy byłeś niegrzeczny?
Byłem bardzo grzecznym.
A, kurde.
A, no dobra, no to skoro był grzeczny.
Zacha? Byłeś grzeczny czy niegrzeczny?
Problem.
Ja jestem zawsze grzeczny.
Na stronę.
No już wiemy, kto był niegrzeczny w tym roku.
A więc głosuj.
<laughs>
Mandzio!
Mandzio, ty byłeś niegrzeczny?
Jest mi bardzo smu- jest mi, jest mi bardzo smutno, że jedyna
Mandzio był niegrzeczny.
Ale żrem.
tutaj ostoja rozumu oraz godności człowieka, czyli Remek.
Ale ja żyję.
Nie myślałem, że powiem te słowa, ale no muszę je wypowiedzieć. No zginął w nawigacji. E, banda kolędowników go dopadła i e, po prostu go
Ale to wiesz dlaczego?
A on zamiast
rozwaliła.
Ale to był
dać
Słyszałem,
diabeł.
a on zamiast dać hajs kolędownikom, chciał ich poczęstować piernikami.
że Remek powiedział, nie wierzy w świętego Mikołaja i tu był problem.
To na pewno nie był Kup.
<laughs> No, no nie wiem, czy jutro.
Ej, chodź, chodź, chodź. O nie.
O nie!
O nie!
O nie. Ej, a wiecie, kto jest drugim impostorem?
Podsłuchiwacze przyszli.
Kto, kto?
A pozbądź się niebieskiego.
Nie, jestem, jestem ten, świętym Mikołajem, nie można się mnie
Niebieskiego nie można.
A to ja
To jest Mikołaj.
pozbywać.
A to jestem twoim prezentem, a tam jest twój renifer.
No. No, a tu jest mój Renifer Patmas. <laughs> No, jesteśmy...
Ale, ale Mikołaj nie potrzebuje
Dobra, chodź.
Tylko...
prezentów, co ty gadasz w ogóle?
No, był niegrzeczny, był niegrzeczny
O cholera, co tu się stało?
Był
Co tu się stało?
Patmas.
niegrzeczny prezent.
Był niegrzeczny, idziemy stąd.
Chodź reniferkować.
No,
Zabili. Dobra, ja stąd
Reniferkować.
chodź, idziemy, Reniferze.
idę.
Pędź, mój reniferku, pędź! <laughs> Pędź, reniferku!
Ty, to tu znowu ktoś umarł.
Ja cię kręcę, reniferku. Obawiam się, że ludzie umierają.
Ręką sprawiedliwości.
Nie, nie można się odzywać, bo słychać nas.
Gdzie jest renifer? Renifera zgubiliśmy.
No bo pędził,
Mandzio,
Ja uciekłem.
to on tak poleciał w kosmos, dlatego tak szybko.
A, okej.
bez słów, bez słów.
Dobrze, ale czekaj, bo możemy zremisować na obydwu.
Powiem tak, jestem, mam świąteczną czapeczkę, nie mógłbym nikogo zabić. Jestem świętym Mikołajem.
<laughs> Kto tu nie ma świątecznej y, czapeczki?
A
Ja.
Kruzio i Nexe.
Patmas jest moim reniferem.
Mandzio.
Nie ma takiej opcji, żeby zrobił taki straszny czyn.
<laughs>
To na pewno też nie był elf guzik.
Tak, dokładnie.
Na sto procent bym powiedział nawet.
<laughs>
To guzik to morderca z wpadką.
Czemu?
Dobrze.
Sfejkowałem.
Czemu?
E, bo shipowali się na samym początku tak z dupy.
<gasps> Nie wierzę.
O, ładnie.
No nieźle.
Dobra, idziemy na światła?
Renifer, Patma,
Mi tu jest ciepło.
Powoli?
słyszałeś to? Słysz... Tak jak przystało.
Tak, tak, ostrożnie.
O.
Halo, halo, halo! Uwaga ciało, uwaga ciało!
O! O, cholera, to może
Okej?
O,
głośne.
Powolutku,
dobra, ostrożnie.
Nie, nie, nie,
powolutku, ciało.
O,
Ciało jest.
Ostrożnie, dobra.
uwaga! Nie rozdepczę, nie rozdepczę.
Ostrożnie,
nie drepta, nie
Nie wolno
ostrożnie,
dreptamy, nie
Ostrożnie.
rozdeptać.
dreptamy po ciele.
ostrożnie, ostrożnie, dobra.
Dobra, dobra. Dob.
Okej, ja obserwuję.
Nie!
A ja jak blisko!
Ajajaj. Ty, a jednak guzik i
Ale jesteś Kuki.
E,
wpatka to nie
Dobra, wołtujemy
znalazłem...
impostorzy.
Cicho!
Kukiego.
Znalazłem ciało wpadki w adminie. Nie wiem, co się mogło stać z guzikiem.
Zniknął.
Zabił guzika, ale Kuki tego nie zrobił.
Mandzio, to nie jest guzik, tylko elf, a cookie to jest co najwyżej słodka laska, nie wiem jak to nazwać, cukierek
I uciekłem.
Oho.
może być.
Słuchajcie.
O tak.
No.
Słodki, słodka laska.
A wpatka to jest choinka,
Słodka laska.
Oho.
więc nazywajmy to po imieniu.
Panowie.
A Bitix to prezent i jest Renifer Patmas jeszcze.
Panowie.
Ej, a przepraszam, że
Mamy
<laughs>
przerwę.
Tak.
Bladii jest
Wpatka i guzik są impostorami, bo się shipowali.
Nie choinka i elf.
O, choinka jest!
choinkę i elf.
No tak, że są impostorami.
No właśnie.
I
No bo...
Hmm.
prezent nas okłamał.
Prezent?
No bo nie, rozpoczę...
Czemu to zrobiłeś?
No bo rozpoczęły się święta, a elf krzyczy do choinki chodź tu, chodź tu, chodź tu, a jak wszyscy wiemy, choinki nie chodzą.
No. Dobra. Przełączę tą dźwignię. Mało tasków.
Uwaga, bo tam się czer... czerwony diabeł się tu czai.
Mało tasków już.
Uwaga, patrz.
O, trzeba uważać, czerwony. Dobra, chodź Patmas. Idziemy zbadać tą całą.
Pobiegł stąd.
Chodź mój reniferku.
A!
Uciek...
O, ty, Zacha się boi.
Zacha uciekał w popłochu, tak jakby zobaczył. Boże, ja wiem.
Diabła. Mego diabła.
Diabła jakby zobaczył. Zbadajmy. Poczekaj, przełączę to. Mógł, może zob- Dobra, to co, idziemy?
Ten, ten impostor?
Guzik, to ja pójdę z tobą, dobra?
O, dobra, dobra, panie Mikołaju.
O nie, to wiesz co ty robisz, jaki ty jesteś szalony. Do storage'a wchodzisz na samym początku. Ty się prosisz o guza po prostu, guzik.
A czy pan, czy pan Mikołaj ma swoje renifery albo coś takiego?
No. To nie wiem właśnie, guzik, ale ty się... O, patrz, patrz, patrz! Dobra, zgłaszamy.
To nie ja. Dobra.
Cześć, Zaszka.
O!
Kit.
Ale nie, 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 to jest podobny, to jest też miejsce żerowania Mandzia. Mandzio też zabija w tym miejscu, no.
A, też, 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 tak, tak.
A, a gdzie był
No.
Tak, tak, i Blaszka też.
kill?
No przed, no przed labem, tam gdzie Mandzio uwielbia zabijać oczywiście.
O. <laughs>
Ja cię zapewniam, bladii, jak jestem impostorem, ja uwielbiam zabijać wszędzie.
<laughs> Nie, Mandzio zawsze uwielbia przed medem zabijać, to jest swoje miejsce żerowania.
Przed, kill przed medem.
<laughs>
Tylko kill przed medem challenge.
Ale no to mamy typowy kill Mandzia, typowy kill Patmaza.
Nowy kill Mandzia.
Ale Remka nie było na adminie. O dziwo.
Junior nie żyje, nikt nie podejrzewa S.
Strzelenia.
Rakieta, dokładnie, Mandzio kiedyś głupoty powiedział, że to niby jest wiertarka jakaś laserowa.
Nie, nie, nie.
O, co jest tutaj?
Wszyscy wiedzą, że to jest rakieta.
Mandzia wcale żadnych...
No.
Rakie... To jest wiertło.
Ra... Nie
Rakieta.
Ta.
rakieta.
Wiertło.
Przecież właśnie zrobiłem.
Patrz, ma tutaj silnik.
Wiertło.
Właśnie zrobiłem.
Kosmos odpalony, leci w kosmos.
Wiertło.
Właśnie zrobiłem i
W,
No.
było, i leciało do, do nieba.
A co to, a co to jest ten stolik?
O, a to? No
W.
No,
właśnie, no, no.
A to, to, któro, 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 które?
no. No tu leży na tym stoliku.
Co leży na tym stoliku?
Szczypce.
Szczypce, szczypce.
Siekier, szczypce, siekiera,
Szczypce to są te, jak to się nazywa? Jak się te do paznokci obcina, te takie małe?
Yy, no.
obcinaczka.
Obcinaczka? To nie ma jakiejś innej
Tak,
Nożyczki do
nazwy?
tak, tak, nożyczki.
paznokci.
A to nie ma jakiejś profesjonalnej nazwy?
O, Patmas zabił na moich oczach
Przypadkiem.
Patmas, Patmas, Patmas,
tutaj. Patmas, czemu zabiłeś?
Pasterze
Patmas, Patmas.
Patmas, czy ty zabi...
grają skocznie dzieciom.
Ej, zobaczcie, typowy kill Mandzia w tym miejscu.
Czemu zabiłeś Patmas?
<laughs>
No no przecież przyszedłem do jednego.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na
A ciało na
Na
ziemi.
ziemi.
ziemi chwała na...
Na wysokości, chwała na wysokości.
I chwała na wysokości A
A ciało na
Ciało na ziemi.
na ziemi. Też się chciałem zgłosić.
Ciało jest w typowym miejscu żerowania Mandzia, czyli przed labem.
Przed labem.
<laughs>
Dokładnie tak.
I przy okazji to jest też typowy kill Patmaza.
Tak.
Typowe,
Jednocześnie, jednocześnie.
Jednocześnie.
typowe oskarżenie Bladiego.
Ale w sumie?
Ale, ale matematycznie, skoro typowy kill Patmaza potwierdza, że widział, kto zrobił typowy kill Patmaza, to typowy kill Patmaza nam się wyklucza. Zostaje typowe miejsce żerowania Mandzia.
Dokładnie tak. A skoro typ... Dobrze, a skoro typowy kill Patmaza widział na kamerze, kto zabija i widział, że Mandzio wcześniej już szedł do chłopaków i zaczął z nimi rozmawiać, to również wyklucza typowe
Tak, tak.
A, dobrze.
miejsce żerowania Mandzia.
Potwierdzasz, Mandzio?
Tak, to prawda.
Czyli zostaje typowe oskarżenie Bladeusza.
Potwierdzasz, Mandzio?
Typowe oskarżenie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Typowe oskarżenie Bladeusza było dokładnie z miejscem żerowania Mandzia razem z Mandziem i z, razem z kim?
Dobrze. Możecie wybrać...
Z Guzikiem Elfem, więc nie może tak być, niestety.
Możecie wybrać dowolnego Mikołaja, na którego chcecie
Tak, tak.
Dobra, Mandzio, na kogo zagłosowałeś?
zagłosować.
Nie, Bladii nie, Bladii nie.
Na mojego ulubionego Mikołaja, na kapitana
Plus jeden.
No, no chyba,
Bladeusza.
Czemu na mnie głosujecie?
że to jest...
Jestem najbardziej winną osobą.
Nie no, nie wolno głosować na Mikołaja, zepsujcie święta.
No właśnie.
<laughs>
Jest jeszcze drugi
Guzik!
Super!
Mikołaj.
Ale biorąc pod
Guzik, decyduj!
Koniec z koniec z kolendami.
uwagę, że świąt jeszcze nie ma, to zgajmy ich obu.
Guzik, na kogo głosujemy?
No bo to w sumie może być też typowe duo Patmas
Oho, Nexe, a jak tam promocja
A
Mandzio.
świąteczna na trzy trzysta?
Czyli na Mandzia.
zapraszam bardzo gorąco.
No, <laughs> no.
Poduszeczki.
Do świąt dojdą, S.
O!
O, dosyć wyrównanie.
Nice.
S. A w sumie Bladii jest. Bladii, chciałbyś mi dać tutaj prezent?
Oj, byczku, ja bym mogę ci dać prezent na zawołanie, byczku. Chodź, wymyślę dla ciebie prezent.
Daj, tu. Tu, tu przy wieżyczce chcę.
Tu przy wieżyczce chcesz?
Tak, tak, chcę tutaj.
Nie, tutaj nie mam dla ciebie prezentu.
A za ile dostanę?
No, nie wiem, jak będziesz wystarczająco grzeczny.
No jestem grzeczny, daj mi prezent.
No to muszę ci zaprowadzić do prezentu, ja ci już jakiś wymyślę.
No dobra, to gdzie?
Dobra, chodź, pokażę ci. Chodź, chodź.
Na choinkę, ja chcę przy choince prezent.
O, cześć.
To, no, to choinka to będzie jak guzik to ozdobi. Teraz to, to co najwyżej nie jest.
Oj, tak, tak. Ale to będzie choinka bez kitu.
To daj mi prezent.
No, to będzie choinka.
To będzie choinka.
No nie mogę ci dać prezentu, bo to jego nie ma.
Ale że Nexior tak przyszedł i se poszedł?
Dobra, święta są do dupy. <laughs>
No trudno, musisz się nauczyć.
<laughs> Nie do dupy, tylko w grudniu. <laughs>
No, już jest grudzień. <laughs> A.
O, właśnie chciałem to zrobić.
O.
Ogólnie święta są do dupy, nie chcę tak grać, wygłosujcie mnie.
No nie no, renifera zabili.
Nie, nie będziemy głosować, nie będziemy głosować na żadnego Mitrixa, przestańcie ten. To, że był
Okej.
Mikołaj nie chciał dać mi, Mikołaj nie chciał dać mi prezentu i elf
niegrzeczny i nie dostał prezentu, to o niczym nie świadczy.
Czyli...
Mandziu.
tak samo.
Byłeś niegrzeczny.
Czyli to ten... To, to, to ten drugi.
O nie, Remek!
To ten drugi Mikołaj w takim razie.
Remek nie wytrzymał z tego cringe'u. Brawo, chłopaki.
Breno. To...
Przepraszamy.
Zacha był prawdziwym Mikołajem.
Od razu.
Od razu lepiej.
Zacha był prawdziwym Mikołajem.
Nieprawda, ja jestem prawdziwym Mikołajem, Mandziu.
Sztucznym Mikołajem. I ja,
Nieprawda.
Mi się
ja odchodzę. I,
Nieprawda.
podoba ten prezent.
idę pracować, idę pracować przy wiertle.
Nieprawda. To, to, że, to, że Mitrix nie dostał prezentów, to nie znaczy, że jestem sztucznym.
Tamten, tamten Mikołaj... O, wiertło? Dobrze.
No i poszedł sobie. Jeszcze zamknął drzwi jak ham za, za sobą, co nie?
Ale powiedział, że... Powiedział, że przy wiertle.
Idziemy się spod wielkie spotkanie przy wiertle.
O! Co tam, Neksio?
Cześć, co tam?
Nexie. A, bo on robi teraz challenge, że dwa cztery za kamieniem siedzi.
A, dobra, dobra.
Dobre.
Dobra, dobra, zostawiamy, zostawiamy.
Dobra, Nexe, podoba mi się. Jakby co, nigdy o tym nie wiedzieliśmy.
Nara. <laughs> O, panie Mandzio.
Dobre, dobre. Znowu się spotykamy przy
Proszę mnie zostawić w
Przy
rakiecie.
spokoju.
wiertle, przy rakiecie, przy
No.
Przy wiertle.
rakiecie.
Rakiecie, Mandziu.
Skoro to są niby szczypce. Szy, szczypce.
No szczypce, błagam cię, to jest obcinaczka do paznokci.
Szy...
<laughs>
<laughs> No nie, chciałem ewentualnie.
No nie, znowu drzwi zamknął za sobą. Co za skurczysyn. <laughs> Idziemy. No ja nie wiem, co idziemy. Dobra, chodźmy za nim.
O, nie, nie, nie. Trzeba zrobić. Ja muszę, no.
Po, poobserwujemy sobie, poobserwujemy sobie.
Zobaczymy, czy tam jeszcze w ogóle siedzi. No jak się... Nie!
Nie, zniknął na chwilę.
No, Mitrix.
O, Mitrix prezent.
Znalazłem was.
O, ty, patrzcie.
Ty, wow.
Wow. Widzimy teraz, co się dzieje za kamieniem. To jest secret, który odkryliśmy niedawno.
Ej, z kim, byli, z kim byliście w labie?
O, z panem Mandziem, co ewidentnie
Ty. Ale wyszedł.
A, okej.
jest zabójcą, no.
Ob, ob...
Bo uważa, że to jest ten, grze, grzebarka, nie, jak on powiedział?
Tak, tak, tak. <laughs> Wier...
Wiertarka, nie ten, rakieta. Wszyscy wiedzą, że to jest rakieta.
Tak.
Ej.
I jeszcze uważa, że y, na, nożyczki do paznokci to są szczypce.
No właśnie, żałosne. No
Szczypce, lol.
Szczyp, no właśnie, szczypce.
szczypce, lol.
No to teraz będzie.
Aaaa!
Ale Mikołaja? No to teraz ja nie wiem, czy Nexe, czy Mandzio.
Ale że ja?
Ale, ale że co?
Nexe jest czyściutki guzik.
Co ty odwalasz, chłopie?
No bo ktoś zabił na moich oczach mojego świętego Mikołaja.